I jesteś wielki. Dzięki temu Diego skończy za kratkami. Co robisz? Praca z etyki i filozofii, w której oberwie się wszystkim, począwszy od klanu Bustamante. A co z jego wszami? Jeśli nie chce się wykąpać, wybijemy je młotkiem. Świetny pomysł. Ta jest niezła. Miguel, dyrektor, chce Cię widzieć. Po co? Idź, to się dowiesz. Po co mnie wzywa? Nie wiem, no ale to na pewno nic dobrego. Czeka Pan na mnie? Tak. Nie tylko ja. Wejdź. Pan Colucci i ja chcemy wiedzieć, czemu powiedziałeś, że masz do napisania pracę z ekonomii. To był pretekst, żeby wejść do mojego domu. Czego szukałeś? Zadałem pytanie. Czego szukałeś w moim domu? Przyznaję, skłamałem. Ale ja naprawdę pana podziwiam. Czemu wymyśliłeś tę historię? Chciałem panu udowodnić, że interesuję się ekonomią. Wybrałeś złą drogę. Kłamstwo prowadzi donikąd. Chciałem, żeby pan Colucci zobaczył we mnie zdolnego pracownika. Uczniowie Elite Way School nie pracują. A ty dostajesz stypendium. Moja rodzina mieszka w Monterey. Mama niewiele zarabia. Wysyła mi ostatnie grosze. Nie wiedziałem, że źle postępuje. Nawet fatalnie. Twój czyn zasługuje na przykładną karę. Przepraszam. Tylko dzięki tej szkole mogę coś w życiu osiągnąć. To porządne liceum. Odpowiesz jak każdy uczeń, który popełnił wykroczenie. Chwileczkę. Nie pozwolę na to. Nie wolno karać chłopaka za ambicje. To oczywiście. Możesz wyjść. Dziękuję. Nie przejmuj się, wracaj na lekcję. Naturalnie. Ja zaraz wydrukuję. Proszę na to spojrzeć z przymrużeniem oka. Nastolatki są okropne. Zrobią wszystko, żeby wywinać się z kłopotów. Chyba zamienię anonimy w gazetkę. Mam tyle materiałów. Interesujące. Kołdy, świeżki, kobiece perfumy. Tu się odbyło romantyczne spotkanie. Chodź tu. Nic ci nie zrobię. Nie chcę. Tylko pięć minut. Wyjdź stąd. Na czy może niebieski skrzywacz ze srebrnymi detalami? Nie. Prawda? A co? Znalazłam taki. Byłam ciekawa, do kogo należy.